Dzień dobry, pierwszy dzień targów Progetto Fuoco we Włoszech. Relacja ze stoiska jednego z naszych partnerów. Bardzo popularne piecyki. Firma Eva Calor. Przegląd wszystkich modeli. Naprawdę bardzo dużo ciekawych piecyków. Do wyboru, do koloru. Co kto potrzebuje. W różnych wykończeniach. W ceramice. Z frontami ceramicznymi. W jakichś rustykalnych wykończeniach. Trzy marki, które prowadzi firma Eva Calor, czyli Eva Calor, Montegan i Punto Fuoco. Eva Calor to jest wiodący tak jakby brand firmy, Montegan to są taka linia exclusive, Punto Fuoco linia ekonomiczna, ale też bardzo fajne piecyki. Tu widzimy na przykład piecyk z takimi wykończeniami z kamienia. No naprawdę przegląd urządzeń przeróżny. Także jeżeli kogoś tego typu tematy interesują, to my serdecznie zapraszamy do kontaktu z naszą firmą. Mamy tutaj na świeżo jakieś nowości, będą wprowadzane różne wersje piecyków w różnych wykończeniach. Czyli tak naprawdę, jeżeli ktoś sobie coś wymarzy, żeby w miarę wygodnie, tanio i ekonomicznie i wygodnie też ogrzewać, to naprawdę wybór jest przeogromny. Tu mamy wkłady kominkowe do zabudowy. Tu jest akurat wersja wkładu z dodatkowymi dystrybucjami gorącego powietrza. Mamy taki kominek. To jest urządzenie na pelet. Mamy takie coś typu piecyk z piekarnikiem, kuchnię na pelet, różne wersje. Mamy nawet grill na pelet. Firma Eva Calor też posiada w swojej ofercie urządzenia różne na drewno.
Także wachlarz, przekrój produktów jest przeogromny. Tu mamy akurat wkłady kominkowe na pelet, piecyki na pelet w ceramicznych wykończeniach. To wszystko jest w naszej ofercie. Jesteśmy dla Państwa w stanie zaproponować optymalne rozwiązanie w zależności od tego, co chcemy grzać, co potrzebujemy. Właśnie dlatego jesteśmy tutaj we Włoszech w tej chwili, na największych na świecie targach urządzeń na biomasę, żeby być z tym wszystkim na bieżąco. Co chcieliśmy powiedzieć? Targi ogromne. Tego typu hal jest tutaj 8. Nagrywamy filmik troszeczkę już później, żeby było troszeczkę ciszej, bo naprawdę w ciągu dnia tutaj nie dało się normalnie nagrywać. Jeżeli ktoś by pytał, czy biomasa ma przyszłość, no to ja zapraszam wszystkich, jeżeli mówiących, że to nie jest przyszłościowe paliwo, to zapraszam do Włoch na te targi. I zachodnia Europa może pokazać, czy tak naprawdę faktycznie jest. Polecamy, tak jak mówię, my staramy się być zawsze na bieżąco.
Por dónde te ha caído la... Bo zapomnimy, nie zrobimy.
Targi Progetto Fuoco, edycja 2024 rok. Jesteście tutaj po części, tylko pokazujemy, co możemy tutaj nagrać na chwileczkę. Jutro jeszcze spróbujemy jakąś jedną relację z drugiej firmy, z którą współpracujemy, nagrać. Pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do kontaktu. Jakikolwiek pomysł na ogrzewanie za pomocą biomasy, myślę, że jesteśmy w stanie coś doradzić i zaproponować. Zapraszamy serdecznie do kontaktu. Firma Ekosystems. Pozdrawiamy serdecznie z Włoch tym razem. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.